Słuchajcie, a czy wy wiecie, co ma gra w Chińczyka do naszej wrażliwości? Wbrew pozorom bardzo wiele. Bo zobaczcie, w Chińczyku, żeby pozostawić piony bezpieczne, tak żeby nie narazić się na strącenie przez piony innych graczy, trzeba by je zostawić w tej tymczasowej bazie i w ogóle nie wyruszyć ku celowi gry, czyli do tego drugiego domku, do tej drugiej bazy. I tak naprawdę wtedy nie biorąc udziału w grze w Chińczyka. I z wrażliwością naszą jest tak samo. Możemy ją trzymać gdzieś tam sobie skitraną, zamkniętą na cztery spusty, żeby broń Boże nie narazić się na jakieś mniej lub bardziej intencjonalne wybory innych ludzi, które mogą się okazać dla nas krzywdzące. Ale wtedy tak naprawdę nie bierzemy udziału w grze zwanej życiem, dlatego że żeby poczuć życie, to potrzebny jest nam kontakt z tą naszą wewnętrzną wrażliwością.